Witamy serdecznie zaproszonych gości, uczniów, którzy za chwilę wezmą udział w konkursowych zmaganiach, ich opiekunów i nauczycieli oraz naszą wspaniałą publiczność, czyli nauczycieli i młodzież z Zespołu Szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Tłuszczu. Brawo dla Was.
Krzysztof Kamil Baczyński, Ci ludzie. Głowa przy głowie, taki to mur, twarze jak orzech twardych czaszek, pięści spęczniałe jak garby gór nasze. Mocno się ściska drzewiec w dłoni, palce zamknięte na klucz od śmierci. Przez rozwalone na oścież piersi stada czerwonych w biegu koni. I kroków stuk, jak łopat stuk, w szeregi znużonych masek.
Drzewa to chmur zgęszczenia, pod nimi dzwoni ziemia. Nad nimi rwą wezbrane, planety z brązu lane. Lasy smutku zielone, serca w szmer przemienione. Pod nimi piły lament białymi jęczykłami. Drzewa, bawoły złote, dymiły rudym potem, z pomrukiem ciała kładły ku ziemi, aż upadły.
Już nie pamiętam, jak las szumi śniegiem, jak słońce złotem w ciszy lasu pryska. Kiedy płaszczyzna obłąkana biegiem ucieka pędem szalona i śliska. Już nie pamiętam gór ogromnych wiecznią i nocy gęstej gwiazdami nabitej i pól płaszczyzny bezmiernej konaniem, śniegiem zmierzchnącej i puchem skrolitej.
Lilianę Lipińską z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia 111 Eskadry Myśliwskiej w Wołominie.
Ludzie prości i skromni, więc smutni, wchodzili na okręty omszałe. Niebo grało podobne do lutni, srebrnej chyba i kwiatem pachniało.
Od uliczek rzeźbionych w cieniu szła procesja czy biały świt i świergotał jak ptak na ramieniu żywot młody rosnących lip. Potem morza dzieliły się, tarły szorstką skórą bokiem o bok. Coś wchodziło, a potem marło, nie odgadnąć przez dzień czy rok. Gwiazdy były nisko jak gołębie, ludzie smutni nachylali twarz i szukali gwiazd prawdziwych w głębi, z tym uśmiechem, który chyba znasz. Gwiazdy były nisko jak gołębie, ludzie smutni nachylali twarz i szukali gwiazd prawdziwych w głębi, z tym uśmiechem, który chyba znasz. Aż wyrosły krzepkie i jasne, jakby wody przezroczysty płaszcz, więc patrzyli jak na serca własne, z tym uśmiechem, który chyba znasz. Aż wyrosły krzepkie i jasne, jakby wody przezroczysty płaszcz, więc patrzyli jak na serca własne, z tym uśmiechem, który chyba znasz.
Drugie miejsce Kinga Kwiatkowska, Zespół Szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Tłuszczu. I pierwsze miejsce Nadia Frąckowiak, Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia 111 Eskadry Myśliwskiej w Wołominie. Zapraszam do wręczania nagród. Dziękuję bardzo.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą, haftowali ci, syneczku, smutne oczy. Rudą krwią malowali krajobrazy, w żółte ściegi bożów wyszywali wisielcami drzew płynące morze i wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło?
Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, byś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg i wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło? Serce pękło. Serce pękło.